Do grania w piłkę zachęcił nas nasz brat Adam, który razem z nami często wychodził na podwórko, później zabierał nas, nas na stadion i razem tam z naszymi kolegami z klasy, ze szkoły grałyśmy w piłkę nożną. No i wychodziło nam to nawet dobrze, więc pomyślałyśmy, że czemu nie rozwijać się w tym kierunku. Więc zaczęłyśmy jeździć na różne, na różne zawody wojewódzkie i międzyszkolne w, w szkole podstawowej, w gimnazjum. Gdy już nasz, nasza przygoda z gimnazjum dobiegała końca, postanowiłyśmy, że poszukamy gdzieś możliwości, gdzie będziemy mogły dalej grać w piłkę, rozwijać swoją pasję. No i udało się znaleźć liceum w Białej Podlaskiej, akademickie, gdzie profil w piłkę nożną kobiet powstał, więc postanowiliśmy, że tam pójdziemy i właśnie tam zaczęłyśmy poznawać tą prawdziwą piłkę. Na treningi chodziłyśmy, jeździłyśmy na różne turnieje i właśnie dzięki grze i dzięki chodzeniu do akademickiego liceum znalazłyśmy swój pierwszy klub, był nim Tytan Wisznice. Grałyśmy tam przez pół roku około, bo klub się rozpadł. No i wtedy trafiłyśmy do A Z S-u jako nowe piłkarki i właśnie w A Z S-ie też bardzo zaczęłyśmy się rozwijać i też dzięki temu poznałyśmy tą, te wszystkie, wszystkie zachowania na boisku od kuchni, tak jak to powinno wyglądać i cieszę się, że nasza kariera i nasza przygoda z piłką zaczęła się w tak młodym wieku, w czasie, gdy chodziłyśmy jeszcze do liceum. To znaczy my chciałyśmy też zmienić nasze otoczenie, trochę więcej tak jakby zmienić coś w swoim życiu i pójść oczywiście za ciosem, czyli się rozwijać. Wiadomo, że Górnik Łęczna jest klubem, w którym możliwości są ogromne, bo co roku walczy o najwyższe cele i właśnie chciałyśmy spróbować swoich sił w klubie, który walczy o te najwyższe właśnie cele i właśnie dzięki temu dostałyśmy kontakt od, od y, trenera i właśnie po, roz, po rozmowie z nim zdecydowałyśmy, że właśnie chcemy przejść do Łęcznej, ponieważ miałyśmy jeszcze ofertę z Piaseczna, ale zdecydowałyśmy się na Łęczną, bo jest to właśnie klub rozpoznawalny w całej Polsce i szanse na rozwój i właśnie są ogromne i to nas przekonało w głównej mierze, że właśnie rozwój, walka o najwyższe cele i samorealizacja to jest cel, który właśnie stanął na czele i był takim właśnie Naszą, jak to, to popychało nas, żeby właśnie wybrać ten klub. Nie przypominam sobie, ale znamy za to siostry. Miałyśmy przyjemność grania z, z siostrami Sosnowskimi. Bardzo mile wspominamy ten czas. Bardzo fajne dziewczyny. One tak naprawdę nas wprowadzały do gry tej profesjonalnej kobiecej i dzięki temu jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. I cieszymy się, że miałyśmy możliwość zagrania z tak doświadczonymi i z tak, no, bardzo dobrymi zawodniczkami.
No parę razy było tak, że e, sędzina chciała dać dla mnie żółtą kartkę, a po meczu się zapytała, czy dobrze zrobiła i czy dała dla mnie, e, bo po prostu chciała się upewnić, czy dała dla tej zawodniczki co trzeba. No i to trochę śmieszne było, bo w sumie mogłam powiedzieć jej, że y, powinna dać dla mojej siostry, tak, ale... I ona, ale myślę, że tak, takich bardzo takich śmiesznych to sytuacji nie było. No, ale pa, parę razy zdawało się, zdarzyło się, że mylono nas na boisku. No właśnie to mi się wydaje, że to też w dużej mierze zależało od tego, że tak jakby całe życie spędzałyśmy razem i jedna drugiej pomagała, zawsze mogłyśmy na siebie liczyć i zawsze byłyśmy ze sobą, tak.
Wsparcie było.
No i to tak jakby, tak jakby już w całe życie, no to czemu mamy to zmieniać, a jak jest dobrze i dobrze nam tak jakby ze sobą, więc no postanowiłyśmy, że w sumie razem będzie też raźniej i lepiej będzie nam i łatwiej tak jakby tak zaklimatyzować i poznać to wszystko.
Zaklimatyzować się w klubie.
No, no nie, nie ma takiej drugiej osoby jak siostra i nie, nie, nikt ci tak, tak, tak nie pomoże jak właśnie taka...
Najbliższa rodzina właśnie.
Tak. No, dlatego, dlatego się zawsze razem trzymamy i mam nadzieję, że jak najdłużej to będzie. No, a, a nie no, a może się właśnie tak zdarzyć, że wybierzemy in, inne ścieżki i w końcu się rozdzielimy. Ale na pewno będziemy zawsze pamiętać o sobie i pomagać sobie, więc to się nie zmieni. Czy będziemy w tym samym klubie, czy nie, zawsze będziemy się szanować i razem o sobie myśleć, tak, wspierać, więc no, nieważne w jakim klubie, razem czy oddzielnie, ale
Wspierać tak. Siostrzana więź będzie zawsze.
tak, się nie zmieni, tak.
Wszystko jest tak jak trzeba. Podejście i zawodniczek, i trenera, i całego sztabu jest odpowiednie. Bo tak szczerze nie ma się do czego przyczepić, bo wszystko jest, są, jest bardzo dobra baza treningowa, sprzęt.
Że atmosfera w klubie jest bardzo fajna, wszystkie dziewczyny się szanują, także, także pomagają sobie nawzajem, więc widać, że chcemy się złączyć. Wiadomo, że cel jest y, o, określony dokładnie, bo chcemy zdobyć i Puchar Polski, i walczyć o mistrzostwo i nie chcemy tylko zatrzymywać się na słowach, ale także to potwierdzać w, w każdym meczu. I właśnie dzięki dobrej współpracy na treningach, ciężkiej pracy, mamy nadzieję, że uda nam się osiągnąć ten cel. I właśnie ta atmosfera też jest bardzo ważna, bo dziewczyny też sobie pomagają, też często pytają, czy trzeba jakoś pomóc, czy coś może chcecie się dowiedzieć. I właśnie to jest bardzo miłe, że też interesują się tymi nowymi zawodniczkami, chcą je stworzyć, w ten, wbić w ten kolektyw, żebyśmy tworzyły jedną prawdziwą, zgraną drużynę, a nie żeby jakieś indywidualności były. Wiadomo, że one też są ważne, ale właśnie tutaj bazujemy na drużynie, żeby wyglądało to bardzo fajnie, bardzo dobrze i przyjemnie. I właśnie cieszymy się, że możemy dołączyć do takiego wspaniałego kolektywu i właśnie go tworzyć. Nawet na obozie w Litwie było widać, że nawet te nowe zawodniczki, które się pomału wdrążają i są wprowadzane do klubu, to widać, że one też dosyć szybko się zaklimatyzowały i dosyć szybko zaczęły dobrze się porozumiewać z innymi dziewczynami na boisku. Widać to nawet po tych trzech kolejkach, gdzie wyniki są bardzo dobrze i właśnie w tym kierunku trzeba nadal dążyć. Mamy nadzieję, że się uda osiągnąć jak najlepszy wynik i że będzie nasza passa trwała dosyć długo, żeby powiedzieć, żebyśmy do końca sezonu tak dobrze grały i żebyśmy nie schodziły z pewnego poziomu, który osiągnęły się właśnie od... Ciężko pracujemy na treningach, żeby właśnie ten poziom utrzymywać cały czas i starać się też polepszać jakieś małe mankamenty, które przed, y, widać, to żebyśmy je poprawiały, żebyśmy cały czas starały się wchodzić na wyższy poziom. To też jest bardzo ważne i cieszymy się, że takie możliwości mamy. Że się roz... Cześć, nazywam się Mariola.
A ja Jola,
W Górniku Łęczna występuję z numerem piętnastym.
a ja z osiemnastym.
Zapraszamy wszystkich do oglądania filmików na YouTubie na kanale Górnika Łęczna.